Były i obecny kapitan Włocłavii Włocławek Mirosław Kasiński i Marcin Piotrowski. Czego byście sobie, kibicom, klubowi życzyli w nadchodzącym roku? Wiadomo, że Marcin jest związany na co dzień, Mirek po wielu latach wrócił do kraju i co byście życzyli sobie i kibicom?
No, nam przede wszystkim zdrowia, żebyśmy mogli jeszcze grać w piłkę, tak jak ja i Mirek, chociaż Mirek trochę starszy ode mnie. No i żeby jak najlepiej w tym klubie naszym było.
Marcin, cele w czubie trzeciej ligi po rundzie jesiennej.
No, żeby nie było gorzej niż jest.
Mirek Kasiński.
No na pewno życzyłbym sobie, żeby, nie wiem, czy mecze będą tutaj, czy na Osirze, na pewno, żeby były pełne trybuny. To jest najważniejsze, bo gra się zawsze dla ludzi. Wiadomo, że kochamy tą Włocławię, to jest nasze życie, to całe. Chcielibyśmy, żeby jak najlepsze wyniki osiągała. Tak jak Marcin powiedział, na pewno nie gorzej niż teraz. Wiadomo, byśmy chcieli, że gdyby najlepiej, żeby było. To już zależy od klubu, od prezesów, od jak wyglądają sprawy organizacyjne. Niestety nie wiem, jak wyglądają, no ale byśmy chcieli, żeby drużyna jak najwyżej grała.
Wiadomo, że życie się w waszym środowisku toczy wokół piłki nożnej, ale też są jakieś marzenia w życiu prywatnym. Może nam zdradzi kapitan, jakie by miał marzenie w tym roku.
No, ciężko powiedzieć.
Ciężko powiedzieć. Nie.
Trudno było wstać dzisiaj na ten 1 stycznia, na 12?
Ja powiem, że mi wyjątkowo łatwo, bo wczoraj dosyć spokojnie spędziłem tego Sylwestra, także dobrze czułem się na boisku, także oby tak dalej.
Sportowo oczywiście.
Marcin Piotrowski w trakcie treningu, bo dopiero 13 stycznia rozpoczynają się treningi do rundy wiosennej.
Tak. Trener przekazał każdemu indywidualnie rozpiski, także trenujemy już drugi tydzień. Indywidualnie oczywiście.
Mirosław Kasiński, marzenia prywatne do spełnienia w tym roku?
No i prywatne marzenia, nie będę ich upubliczniał, bo to są prywatne. Nie, jeżeli chodzi, wiadomo, o klub, tak jak wspomniałem, jak najlepsze miejsce, jak najwięcej ludzi na trybunach, atmosfera i to wszystko. I zdrowie. Myślę, że zdrowie.
Panowie, ja wrócę jeszcze do tego meczu, bo zawsze te bramki padały w drugiej, trzeciej minucie, jak prześledziłem ostatnie lata. Dzisiaj 12, 11 minuta 35 sekunda. Dlaczego? Tak wyrównane mecze?
Oczywiście zespół był...
Czy wszyscy chcieli strzelić bramkę?
Dwa zespoły były tak przygotowane do gry. Wczoraj spędziły sportowo Sylwestra, także walka była zażarta.
No i zwłaszcza bramkarz w drużynie przeciwnej, czyli drużyny bardzo, bardzo dobrze, tak.
Dysponował formą, dzisiaj był w bardzo dobrej formie. Mimo że na co dzień gra w polu, ale dzisiaj wyjątkowo ustał na bramce i najlepszy zawodnik na placu.
Dlatego pozdrawiamy Sebastiana.
Pozdrawiam. Pozdrawiam.